Ze względu na to, że jej pacjen-, ją pacjenci szanowali i przeważnie do niej chcieli iść z tymi delikatnymi sprawami i prosić o pomoc, w szpitalu ją nienawidzono. Nienawidził, nienawidził ordynator, lekarz numer dwa, pielęgniarki świeckie. Doszło do tego, że ją pewnego razu ad statim zwolniono. Na bruk wyrzucono. Idzie po plantach krakowskich i płacze z tego powodu i spotyka Pana Jezusa. I on ma do niej żal. Dlaczego opuściłaś swoją pracę? Tam jest twoje miejsce, tam ci kazałem. A ona mówi, Panie, oni mnie wyrzucili, oni mnie nienawidzą. Jezus mówi do niej, wracaj tam, tam jest twoje miejsce. A ona, oni mnie nienawidzą. A wtedy Chrystus mówi na głos, kto jest ważniejszy, oni czy ja? To ostatnie zdarzenie siedziało jej w głowie, oni czy ja? W trzecim po zwolnieniu idzie połamana na duchu z powrotem do szpitala. Nie wie, co się stanie, ale idzie wykonać rozkaz Pana Jezusa, tam jest twoje miejsce. Otwiera drzwi szpitala, a w tym momencie w tych drzwiach stoi lekarz numer trzy. Ten, który ją kochał, znaczy w sensie ducha, cenił za pracę, za wszystko. I mówi, Róziu, gdzie ty byłaś? Ja dwa dni na ciebie czekam. Co ty robiłaś? Jak to? Lekarz numer jeden, ordynator, a lekarz numer dwa, dwa dni temu zostali ad statim zwolnieni. Stąd rozumiecie, oni czy ja? <clears throat> Pamiętacie wczorajsze kazanie? Ta jedna z głów masońskich, który, która ma na celu zniszczenie cnoty męstwa. Sieje tylko strach, opinię publiczną i, i zagrożenie. Przestańcie się bać. Pamiętajcie, oni czy Chrystus. To musimy przewartościować. Dlatego było nabożeństwo w poniedziałek, przyjęcie Chrystusa za Pana i dawałem przykład Piotra. Albo siła wiatru, albo Chrystus. Musisz wybrać. Choć znasz, jaką wiatr ma moc, ale On jest Panem. Oni albo ja. <clears throat> Opowiem wam o trzech proroctwach Rozalii, które się spełniły, a mnie historyka umocniły, że Pan Jezus przez tą kobietę mówi.
W trzydziestym siódmym roku Pan Jezus ponagla ją, aby przekazano biskupom polskim orędzie o intronizacji, że jeśli nie zrobią, przyjdzie kara na Polskę. Przez przeora częstochowskiego Przeździeckiego kardynał Hlond dwukrotnie otrzymał wiadomości o intronizacji i nie zrobił. W trzydziestym dziewiątym spełniła się pierwsza przepowiednia Rozalii Celakównej. Oto widziała, jak mapa ogromna Polski płonie od zachodu i widziała, jak miliony Polaków ucieka z zachodu na wschód. Widziała tłok w Krakowie, na ulicy Dietla, tam gdzie pracowała, tam gdzie mieszkała tysiące ludzi. I pierwszego września przyszła wojna i nigdy w dziejach historii Polski Polacy tak nie opuszczali domów i nie uciekali tam. Była nieprawdopodobna panika. Miliony Polaków opuściły swoje domostwa. I tak spełniła się pierwsza przepowiednia. Kiedy leżałem w szpitalu na operację kolana, czytałem dokumenty Rozalii Celakównej, aż zadrżałem, kiedy pod zapiskami z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku natrafiłem na wzmiankę, że Warszawa za swoje grzechy będzie zrównana z ziemią. Zaraz sobie przypomniałem, gdzieś było u siostry Faustyny taki kazus, czy, czytałem, znalazłem. W dwudziestym ósmym roku Pan Jezus przez siostrę Faustynę mówi też, że Warszawa będzie zrównana z ziemią. Przychodzi pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Powstanie Warszawskie. Ludobójstwo Anglosasów na narodzie polskim. <clears throat> Zaplanowane wymordowanie czterystu tysięcy Polaków. <clears throat> Anglia dała Rosji już dawno Warszawę w Teheranie. Było przygotowana rzeź najlepszej warstwy polskiej. Stalin siedział na prawym brzegu z wojskami, przez cztery miesiące nie atakował. Dawali namiary hitlerowcom, gdzie bombardować. Jeśli się Berlin zbuntował, to artyleria niemiecka wiedziała dokładnie, gdzie będzie przerzut wojska. Dwa tysiące naszych żołnierzy wybili jak kaczki. Anglicy blokowali, nie chcieli wrzucać, dawać pomocy ani nic. A później po październiku przez dwa miesiące Hitler wysadzał dom po domu. dziewięćdziesiąt procent Warszawy zostało zrównane z ziemią. Przepowiednia Rozalii Celakównej się spełniła. Przypominam, w Warszawie było dziesięć tysięcy prostytutek. A rząd drugiej Rzeczpospolitej, jak to nazwała delikatnie Rozalia Celakówna, to było miejsce rozpusty, to był największy burdel wszechczasów.
Pamiętacie, jak ojciec Rydzyk coś tam powiedział, że żołnierze Armii Krajowej naszym prostytutkom w Warszawie, jak się puszczały z Niemcami, to im goliły głowy. To była Sodoma i Gomora Warszawa. Tego nikt nie pokazuje na głos, jak Bóg wypełnia swoje posłannictwo i proroctwo Rozalii się spełniło na Warszawie. Trzecie proroctwo się Rozalii spełniło. W czterdziestym drugim roku jesieni, kiedy Hitler święci same zwycięstwa, Rozalia widzi, że wokół kościoła mariackiego w Krakowie i pomnika Adama Mickiewicza leży tysiące trupów żołnierzy Wehrmachtu, tylko że głowy mają jakby głowy wilcze, czyli kocurów diabelskich z kłami. Ona do niej podchodzi i pyta się, czemuście poszli na wojnę, czemuście potępili swoją duszę? A oni wołają, Führer nas zwiódł, Führer nas uprowadził, bo to był jeden z największych demonów w historii świata. Papież Pius dwunasty egzorcyzmował go na odległość. Słyszy Państwo o tym? Nikt. Żydzi robią wszystko, żeby tego papieża nie wynieść na ołtarze. Blokują, gdzie mogą kanonizację. A to był święty, miał przeżycia mistyczne, lewitację, pomagał Żydom, wszystko robią odwrotnie, bo by musieli stanąć w prawdzie, że zakłamali historię. I ona później widzi, jak z tych trupów niemieckich powstaje kopiec, a na szczycie jego staje anioł polski, stróż polski z mieczem i woła: idę walczyć o wolną Polskę. O czwartej, moi drodzy, o czwartym proroctwie, które ma być dopełnieniem czasu dzieł intronizacyjnych, to Państwu powie dopiero na samym końcu. A teraz tak oto wygląda całe dzieło Rozalii Celakównej. O co chodzi w tym dziele intronizacyjnym u niej, to dopiero powie później. Teraz pozwólcie, że sięgnę do nauczania papieży. Z tekstów Rozalii wynika jasno, że Pan Jezus chce, abyśmy dokonali intronizacji urzędowej i intronizacji wewnątrz, czy w parafiach. Czyli uznali Chrystusa za Pana i Króla, Władcę. Czyli byśmy pod Jego prawo Boże podporządkowali prawo publiczne. I Bóg żąda prawnego aktu takiego, jaki był akt Jana Kazimierza, kiedy Polacy koronowali Matkę Bożą na Królową Polskę. Że ma być to zrobione razem z rządem, z biskupami i wiernymi. Ma być to akt prawny.
Uznania Go za króla, a następnie wedle tekstów Rozalii wynika, że za nami mają iść inne narody świata. Te narody, które nie dokonają dzieła intronizacji przy godzinie próby, znikną z mapy świata. I Pan Jezus mówi jasno, że jest to ostatni wysiłek miłości Jezusowej dla tego świata.